Halo, tu Stadion Poznańskiego Lecha. Wita Państwa Andrzej Zydorowicz wraz z Janem Tomaszewskim. Za chwilę towarzyskie spotkanie Polska-Kamerun. Komplet widzów na poznańskim stadionie, prawie dwadzieścia tysięcy sympatyków futbolu. Wszystkie bilety rozeszły się bardzo szybko, musiano dostawiać specjalne trybuny. Tak to już jest, kiedy drużyna osiąga finały piłkarskich mistrzostw świata. Nienotowany od szesnastu lat sukces biało-czerwonych spowodował olbrzymie zainteresowanie nawet meczem towarzyskim. Przeciwnik egzotyczny i atrakcyjny, bo oto Kamerun, który zdobył w ubiegłym roku Puchar Narodów Afryki i Mistrzostwo Igrzysk Olimpijskich. Oto skład drużyny polskiej: w bramce Radosław Majdan, następnie w obronie od prawej strony Tomasz Kłos, Jacek Bąk, Michał Żewłakow, Arkadiusz Bąk, Tomasz Hajto, Piotr Świerczewski, Marek Koźmiński, Paweł Kryszałowicz, Bartosz Karwan i Emanuel Olisabebe. I rezerwowi piłkarze Adam Matysek, Mariusz Kukiełka, następnie piłkarz Polonii Warszawa Paweł Kaczorowski, Igor Sypniewski, Artur Wichniarek i Jacek Krzynówek. Trenerem naszej reprezentacji jest Jerzy Engel. Nastrój wielkiego oczekiwania na stadionie Poznańskiego Lecha. Temperatura powietrza w granicach zera, ale temperatura na widowni dużo wyższa. I oto skład Kameruńczyków. W bramce z numerem pierwszym rewelacja Pucharu Narodów Afryki z dwutysięcznego roku Bukar Alium, następnie Czato, potem Łome, Olembe, Jeremy, Foe, Mboma, Kala, Song, Loren i znany nam Eto Winfried Schäfer, niemiecki szkoleniowiec i rezerwowi bramkarz Kameni, który ma siedemnaście lat, potem Epal, Jeffi, Aldudzi, Biakolo, Joel Sufo, Metomo i Erik. A teraz, proszę Państwa, jak na stadionie w Argentynie, gdzie grałeś, Janek.
Tak, rzeczywiście jest.
Buenos Aires, serpentyny, balony, flagi, atmosfera rewelacyjna.
No i w tym momencie piłkarze mają taki dreszczyk emocji, jest to adrenalina. W tym momencie wydziela się bardzo dużo adrenaliny, bo jest takie złudzenie, że wszyscy kibice patrzą na mnie w momencie, kiedy ja wychodzę. Proszę mi wierzyć, jest to bardzo jakiś taki wzruszający i pobudzający moment. Ale powracając jeszcze do drużyny Kamerunu, teraz widzimy, jak oni wychodzą właśnie. Oni wzrostem, warunkami fizycznymi Śmiem twierdzić, że przewyższają naszych. I to, co powiedziałeś, są wspaniale wyszkoleni technicznie. Przy takim wzroście, przy takich warunkach fizycznych może, ta, ta drużyna może być groźna dla najlepszych drużyn świata.
Stąd zalecenia trenera Jerzego Engela, aby nasi zawodnicy nie ryzykowali zbyt często gry górą.
A teraz Macieja Dąbrowskiego i tak jak mówiłem, proszę wszystkie biało-czerwone kartony w górę. Hymn odśpiewa tenor z Brukseli, pan Marek Torzewski.
To była wzruszająca ceremonia.
Tak, rzeczywiście. To jest niepowtarzalne. Tego po prostu piłkarze ciągle mówią. Tego nie można kupić za żadne pieniądze. Żeby wysłuchać hymn, kiedy śpiewa cały stadion. Jest to, jak już powiedziałem, wyjście, jest, ta pier- jest to pierwsza adrenalina, hymn, druga adrenalina. Później już sam mecz, proszę mi wierzyć, przebiega albo zgodnie, albo niezgodnie z założeniami, ale to są te dwa momenty, które pobudzą największego jakiegoś śpiocha, który jeszcze się nie obudził tutaj tych zawodników, do intensywnej walki.
W każdym bądź razie Poznań przygotowany jest świetnie. To wszystko wygląda Fantastycznie. Atmosfera wielkiego wydarzenia. Widać wyraźnie, że Jurek Engel jest wzruszony. Pozdrowienia od kibiców, uściski dłoni. No, Engel staje się takim sportowym bohaterem Polski. Czasami tylko ten drugi, ale to już jest dosyć ryzykowne.
No to w momencie, kiedy nasza drużyna będzie przegrywała, czego nie życzę, wtedy gra się na pełne ryzyko.
Kłos, Hajto, Świerczewski, kapitan biało-czerwonych. Hajto. Długie podanie w kierunku Kryszałowicza. Mówimy o tym, że wszyscy nasi reprezentanci marzą o powołaniu do drużyny narodowej, która wyjeżdża na finały piłkarskich Mistrzostw Świata, ale nie dziwmy się piłkarzom, to jest okno wystawowe na świat, to jest droga do sławy. Teraz kapitalne uderzenie z dystansu. Widać, że nasi piłkarze są ofensywnie nastawieni.
Bardzo ładnie.
Jeremi i out dla drużyny Kamerunu. Mija w tej chwili jedenasta minuta spotkania towarzyskiego Polska-Kamerun. Rezultat zero zero.
I można powiedzieć, że jest to w dalszym ciągu walka na środku boiska o uzyskanie przewagi w tej strefie. Kto ją uzyska, będzie miał więcej sytuacji yy, podbramkowych.
Szansa dla naszej reprezentacji na przeprowadzenie szybkiego ataku. Krosowe zagranie na prawą stronę, bardzo mocne do Kryszałowicza. Kryszałowicz ma naprzeciw siebie Czato, mija zawodnika kameruńskiego. Odegranie sklepki, uderzenie naszego reprezentanta Pawła Kryszałowicza niecelne.
Bardzo dobra akcja pomiędzy Pawłem i Bartkiem Karwanem. Teraz widzimy, Paweł chce minąć zawodnika, podał właśnie do Bartka. Bartek mu zgrał piłkę. Nie wiem, czy Paweł teraz nie powinien właśnie zabrać się z tą piłką i wyjść sam na sam z bramkarzem. Trudno, zdecydował się na strzał. Ładna akcja. Szkoda, szkoda, że no, tak dobra akcja nie została uwieńczona bramką.
Łome niedokładnie i Jacek Bąk bez problemu przejmuje piłkę.
I od razu atakują naszych. Także tu jest ten pressing na całym, na całej długości i szerokości boiska. No to jest nowo, to jest nowoczesna piłka nożna.
Świerczewski czeka na podanie, Karwan jest na pozycji prawoskrzydłowego. Świerczewski prowadzi piłkę, trzech naszych zawodników przed Świerczewskim. Dobre dośrodkowanie, strzał i świetna interwencja Bukara Aliuma. No rzeczywiście Alium pokazuje się z dobrej strony. Jeszcze raz ta pomysłowo rozegrana akcja naszego zespołu. Uderzenie Kryszałowicza na pierwszy słupek, a więc krótki róg, bardzo nieprzyjemne.
Bardzo ładne dośrodkowanie właśnie Piotrka Świerczewskiego. Paweł również tą piłkę tak Splasował, brawo bramkarz, ale
Drugi rzut rożny dla naszego zespołu. Już wykonany. Główka! I piłkę wybija z bramki obrońca Czato, który ustawił się przy słupku. Będzie kolejny rzut rożny.
tu widzimy, Tomek Kłos bardzo dobrze skoczył. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, chyba wybił z linii bramkowej któryś z obrońców.
Czato. Olembe. Dużą swobodą rozgrywają w strefie środkowej boiska Kameruńczycy piłkę. Gorzej jest pod bramką Majdana. Eto na prawą stronę do Jeremiego. Jeremi. Mboma. Pole karne Mboma. Uwolnił się spod opieki Żewłakowa i teraz wspaniała szansa dla zawodników Kamerunu. Strzelał Eto, Majdan obronił, a potem jeszcze ten strzał z głębi pola, chyba bardziej niebezpieczny niż ten pierwszy napastnika Majorki.
Bra brawo, bra tak, brawo teraz, brawo Radek Majdan. Tutaj kapitalnie tą piłkę, a to nie Majdan, to Jacek Bąk.
Jacek Bąk.
Teraz, no dobrze, że ta piłka nie ugrzęzna. Kapitalna sztuczka techniczna, proszę zauważyć.
Mbomy.
Tak jest, Tomek Hajto był w tym momencie bezradny.
Tu Eto w doskonałej sytuacji, ale za lekko strzelił. Solidarność bramkarza, bramkarzy nakazała ci tutaj chwalić Majdana.
Nie, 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 no oczywiście po obejrzeniu powtórki Jacek Bąk tą piłkę wybił, brawo Jacek, asekuracja doskonała, ale to była kolejna próbka doskonałych technicznych umiejętności.
Loren, Jeremi. Coraz większa przewaga Kameruńczyków, którzy grają z coraz większą swobodą. Mówiłem przed kilkoma minutami, że mają mniej sytuacji strzeleckich. Teraz po tej akcji
Strzeleckich na pewno mają do tej pory mniej niż myśmy mieli, ale z gry po prostu no, lepiej grają ta, tą piłkę, więcej są przy piłce. Widać, że no, zauważyli tą przewagę liczebną. Trener tutaj cały czas, pod, y, widzę, obserwuję tego trenera, trener cały czas nakazuje im niemalże, żeby szyb, szybciej się pozbywali piłki. Ja rozumiem kibiców, chcą, żebyśmy grali do przodu, jesteśmy gospodarzami, ale jeżeli przez dziewięćdziesiąt minut się nic nie zrobiło, no trudno liczyć w takim meczu, by zaryzykować, odkryć się i narazić się na zupełnie niepotrzebną kontrę.
coraz bliżej końca tego spotkania. To już ostatnie sekundy. Wszystko wskazuje na to, że mecz zakończy się bezbramkowym rezultatem, który satysfakcjonuje zapewne i nasz zespół, i drużynę Kamerunu. Kameruńczycy byli dobrym przeciwnikiem, który pokazał futbol techniczny oparty na dobrym przygotowaniu kondycyjnym, na sprawności fizycznej. Jest to drużyna o dużych możliwościach i oto arbiter słowacki Lubos Michel kończy spotkanie w Poznaniu. Polska remisuje z Kamerunem zero do zera. Nie udało się wygrać, nie zawsze można wygrywać. Dublerzy pokazali się moim zdaniem z dobrej strony. Ważne, że nasza drużyna pokazała także, że nawet z tak groźnym zespołem jak Kamerunem może grać, może stwarzać sytuacje strzeleckie. Szkoda natomiast, że popełnili nasi zawodnicy takie błędy, że zagrali mało skutecznie. Jerzy Engel jest przepytywany przez Czesława Kaliszana.
Panie trenerze, wspaniała atmosfera tego meczu, ale czy w rewanżu piłkarze stworzyli wspaniałe widowisko, kiedy ozdobą każdego meczu są bramki?
Wie pan, ja wiem, że ozdobą są bramki, ale widzieliśmy, że Kamerun to rzeczywiście jest dobry zespół i przy tylu próbach, przy tylu zmianach, jak w dniu dzisiejszym, ciężko było dojść do sytuacji strzałowych.
Moi koledzy komentatorzy zastanawiali się, czy w ciągu czterdziestu pięciu minut można dokonać oceny przydatności piłkarza do gry w reprezentacji. Myślę tu o debiutantach.
Na pewno tak i trzeba przyznać, że obaj wypadli poprawnie, obaj pokazali się z dobrej strony.